Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie, to jest kolejny film. Dzisiaj, moi drodzy, tym razem nie Wojanowice, a reagujemy na animację, która ostatnio wam się, bo tam dawno ją nagrałem. Jakiś realistyczny Minecraft, tak jakby, patrzcie, jak to wygląda. O, w ten sposób. Jest to naprawdę satysfakcjonujące i mega się to ostatnio oglądało nam razem, także nagrywam kolejny odcinek z tych animacji, oczywiście w opisie jest do tego twórca, link oczywiście. Jeżeli chcecie kolejny taki film, zostawcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, a teraz już rozpocznijmy na spokojnie. Czy to jest jakaś rózga, czy on ma różdżkę pomniejszającą przedmioty, co jest? Znowu, aha, to jest znowu ten brylancik. A i ta świnka zje marchewkę i ona się zmniejszy. Proste jak... Co to jest? Czy on płaci villagerowi za co? 100 emeraldów? No ten obrazek był kipnięty, no i co z nim? Co w związku z tym obrazkiem w ogóle, bo nie rozumiem. Czekaj, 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 czy on mu zapłacił za to, żeby obrócić obrazek? A nie, to jest tajna baza, jakaś tajna skrytka. O kurde. A to wygląda jak lodówka. Kliknął sobie przycisk. To jest jakieś laboratorium. <laughs> Coś jest grane. Normalnie wbił sobie do laboratorium, no i co w związku z tym? Co się tak giba? O kurde! Czemu on się zamienia w jakiś kamień? Co, umarł? Nie. To jest jakiś cyborg teraz, zamieniłem się w cyborga. Jak ten szkielet wygląda? Czemu się patrzy do góry? To jestem nieśmiertelny teraz. Jak to fajnie wygląda. Jestem nieśmiertelny, co? Niech... Ja złapał tą strzałę. Uuu, satysfakcja. Ale żebra w ogóle, nie? Co? Jakie bydle. Oj, nie jest kolorowo. I co teraz? No ale teraz on będzie nieśmiertelny. Koniec? Serio on zginął? <laughs> Tak jakiś dzwoneczek. I muzyka się zmieniła. Oj, zamknięte. <laughs> O kurde! Jezu, ja wiedziałem, że on wstanie. Czemu ma Creepera teraz? Ale creepy. O nie, to ten villager go wrobił. O, jest TNT. Co z tym TNT się stanie? Co się stanie z tym TNT? Nie gadaj. <gasps> A, to wysadzi. Czemu to... Ale giga zombiak się zrespił. I ta animacja teraz w ogóle totalnie inaczej wygląda. O kurde, jak się... <laughs> A, slomo, jak się rozpryskał normalnie. Co jest grane?
Czy to jest animacja z rozwalenia zombiaka? I co, i teraz gast? Co może teraz gasta wysadzi, co? <laughs> Co? O, ale to fajnie wyglądało. O co tu chodzi? O co w tej animacji chodzi? Nie. Pa, teraz on wybuchnie. <laughs> Dlaczego? Dlaczego tu pojawiają się moby i nagle wybuchają? Jakby tam była jakaś gigamina. Czy to będzie miało jakiś szczytny cel? A potem TNT jest nadal. A gdzie jest ten mój ziomek? Pa, nagle go tam nie ma. To kto to wysadza? Automatycznie. O kurde. Ja nie mogę. Golem dostał. To wszystko się tak samo rozwala. To już coraz mniejsza satysfakcja się robi, widzowie. No ale nie ma tego mojego ziomka. Kim ja jestem? Niewidzialny jestem. Rękę mi tylko widać. Bałwan, serio. <laughs> Jezus, czemu tutaj moby <laughs> się rozwalają? Gdzie jest historia? O kurde, ale wielki... Ja nie mogę, dobra, slime chyba najlepiej wyglądał. <laughs> Na cały świat poleciał ten slime. Jaki on był wielki w ogóle. Jak całe to pole tutaj. A teraz kto? <laughs> Pająk. Nie no, naprawdę? Same rozwalenia będą? No, banalne. <laughs> No to ta animacja w ogóle jest w tak dziwny sposób zrobiona, naprawdę, to jest coś takiego innego niż wszystko. Jak tak animację oglądałem. Dlatego chciałem ją nagrać. I ją calutką właśnie zobaczyć. A i on sobie taki <laughs> miniaturowy domek sobie zrobił na jednej kratce z zwierzętami, rozumiem, tak? O, mała świnka, mała owieczka i mała krówka pewnie jeszcze, no do tego. No i co on z tym małym domkiem będzie robił? Powiesz, pożywienia z tych małych zwierząt to nie będzie. Chyba bardziej jako zabawka. O! <laughs> O! Ej, to były oczy z tego nawet, z Monster School to oczy były. O nie, on też zje marchewkę! I wejdzie do tego domu. Oje. Szczerze chciałbym się kiedyś tak zmniejszyć, tak na jeden dzień. Może to by było hardkorowe, ale zmniejszyć się na jeden dzień. Napiszcie mi w komentarzu, czy wy chcielibyście się zmniejszyć na jeden dzień. O, i wszedł sobie do tego domku i poszedł w kimę. Co jest grane? Przypłynął do wioski. To jest kolejna animacja i ostatnia już chyba na dziś, moi drodzy. Ale ona chyba będzie dosyć dłuższa. I przypłynął znowu do wioski. Jak to villager. Czemu on go obrócił? A on idzie za nim. Znowu marchewkę daje. Uuu. Diamencika nie chce? Co, ziomka chce? A to jest ten ziomek z obrazu. Czemu on uderzył osadnika? To był ziomek z obrazu.
No masz krzywy nos. Nie, TNT nie chcesz. O, krówkę chcę. Dobry deal. <laughs> Serio? Czemu te wszystkie przedmioty uciekają? Przedmioty, kurde, krowa, jaki przedmiot? Co to za nasiona? A ja w zamian za krowę dostał nasiona i za tego hopa. W ogóle gdzie oni teraz poszli? Nie ma ich. No dobra, nasionka jakieś ma. Co te nasionka robią niby? Nasionka, co wy robicie? Czemu znowu do łódki idzie? Jakie morze. Ale tu morze fajnie wygląda, te fale takie. Fajnie jakby w Minecrafcie jakieś fale chociaż lekkie były na morzu. Co to są za nasiona? Jest na jakiejś pustej... To jest bezludna wyspa nawet bez drzew teraz. Ale konewkę ma ze sobą, no dobra. No okej, sprawdźmy co takiego się wydarzy z tym. <laughs> Że nawet nie trafił w to. Dobra, dajmy, że gleba jest wilgotna teraz i... Co jest grane? Ej, to jest chyba z tej bajki. Jezus, nie pamiętam jak to... Na ziarnku grochu coś tam, coś tam. To jest... O! A i wszedł już na samą górę tutaj. Okej. I tutaj powinni być duzi, duzi ludzie powinni tutaj być. Co ja powiedziałem? Duzi ludzie powinni być. Kali pić, kali kaleka. <laughs> Takie olbrzymy. No dobra, niech wejdzie do tej chaty. Jak to jest... A jest taki mały, tak? Czy on faktycznie jest taki mały? Tak, on jest malutki. Ja wiedziałem. No dobra, i tu będą takie ogromne osadniki, czy nie? Nie ma nikogo. <gasps> Jest! Jest Steve. <laughs> Jest Steve. Więc nie jest kolorowo. Tylko zawsze tu dwie osoby mieszkały. O kurde, Herobrine. To może to nie jest Steve, a Herobrine. Czemu to jest... Złoty chicken! I złote jaja! Czemu teraz są żółte? Były złote. <laughs> Jakie jajo! Co on z nim chce zrobić? O kurde, jak się wystraszyłem! Jaki gigant! Ale przerąbane. Gdzie on ucieka? No, skacz! <gasps> O nie! Herobrine go dopadł. O kurde. Przeżył? Przeżyłeś? Co on robi nagle na kurczaku? Wrócił do wioski. Czy kurczak mu pomógł wrócić do wioski? I ten kurczak w ogóle jest gigantyczny. Kurczak go uratował. Czajcie to? Uratował życie mu kurczak. Złoty kurczak mu uratował życie. <laughs> Złożył złote jajo. To będzie kolejny złoty kurczak. A to jest deal niesamowity. O kurde. <gasps> To jest ten Herobrine. O nie.
<laughs> Jak on dziwnie biegł slalomem. No dobra, no i co? A po tego kurczaka przyjechał. Znaczy przyleciał. Moi mili, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się te animacje wszystkie spodobały, co dzisiaj obejrzeliśmy. Co ja mogę powiedzieć? One są takie inne niż wszystkie, jakby to ocenić, ale fajne. Podobały mi się. Bardzo dobrze się bawiłem przy nagrywaniu tego odcinka. Subskrybujcie kanał i zostawcie łapeczki do góry tam na dole. Trzymajcie się i pa pa.